I jestem na górze Rataj. Coś tu widać. Wąwóz Myśliborski, koło wąwozu Myśliborskiego. Tam jest w dół, a tam widać Paszowice w oddali. Zaraz tam zejdę. Nagram tu troszeczkę samej góry Rataj. Mam nadzieję, że obraz nie jest rozmyty. Trochę ten mój telefon to już jest. No tu jest bok tej skały. I tam jest urwisko. Za dużo baterii nie mam, także muszę się trochę streszczać. Tu są takie przejścia. A że nie byłoby wątpliwości, to tu jest tabliczka. 350 metrów na Rataj. Już dawno tu nie byłem. Bardzo, bardzo dawno. Ładnych kilka, no, lat. Radio tu wziąłem ze sobą, ale kolegów nie słychać. SP6 NIP, SP6 Dante, SP6 QKX. Nikogo nie słychać. A tu jest urwisko. Zaraz tam zejdziemy. Właściwie ja zejdę. I tu pokażę, jak to wygląda. O, sam szczyt. Tu jeszcze tą ścieżką przejdę. Mam nadzieję, że jakiegoś kleszcza nie złapię, czy będzie się dobrze poglądać. Jak to zwykle po tych lasowych szwendaniu. Tu jest tabliczka Rataju. SP6CJK, bo SP6QKX. A nikt się na złość nie odzywa, także. No dobra. Nie ma co tu więcej oglądać. <clears throat> Także sam szczyt. Się wyżej nie da wejść. Tam jest dół.
Tędy nie będę schodził. Tu jest za ostro. A tu jest takie zejście po takich kamykach. Ja super buty górskie, sandałki, wersja rowerowa. A to jest z górki na pazurki, takie fajne korzenie. I tu są chyba pozostałości po takim zamku. Tutaj był taki zamek, z tego co wiem. Zamczysko takie było na tej samej górze. To zostały po nim ruiny, z tego co wiem. Się orientuję. A tu drzewa się wrosły w te mury. No taki, no tam widać zresztą przy końcu. Dobra. Z górki na pazurki, pod górkę się lepiej wchodzi niż z góry. No ale też trzeba jakoś sobie radzić. 10 chyba września 2023 rok. Chyba 10 dzisiaj. A tu jest jakiś skrót chyba na Myślibórz. Ale nie szłem tą drogą. Nie szedłem. Tym bardziej z rowerem. Nie będę się tam pchał. Bo jeszcze jakbym był z buta, to bym poszedł. A tu są te organy tak zwane. O. Pokazałem, jak to wygląda. Oj, bym się przewrócił. Tego pojechałem na kamieniu jakimś. Ale na szczęście utrzymałem równowagę. Jest ok. Dobra. Tu jest rower. I na rowerku tutaj dojechałem.
Takie chwilowe ujęcie. Na tym rowerku tu dojechałem z domu. Jeszcze pójdę trochę w oddali, nagram tutaj tablicę i będę kończył z uwagi na baterię. Bo się to jest mało już. O. Małe organy myśliborskie. No, mam nadzieję, że ostrość będzie w miarę ok, że ktoś będzie chciał przeczytać, to sobie zatrzyma. I jeszcze tutaj podejdę do tej drugiej informacyjnej tablicy. Coś tu nagram. Nie wiem, czy będzie widać. Dobra, tutaj bliżej. Tu, tu i też tutaj. Trochę mi się ręce trzęsą, bo trochę pod górkę było się nieco zmęczyłem. Tu gmina i tyle mniej więcej. No dobra. Także parę minut jest. A tak wygląda z daleka. Trochę pod słońce. I tak to miejsce wygląda. A tędy się wchodzi do góry. Można sobie wejść tam, tam, tam i do góry. To ja jadę już w dół. Rataj zaliczony. O, a tam samolot widać jak fajnie. Jakiś wielki. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Daniel.